No.
Już? Dobra, witam wszystkich, ja jestem Basia, to Pyszka. <laughs> Nie, y, pokażę, czego się nauczyłam przez szałowe jeden rok y, faktycznego próbowania jeździć. Nie są to wyczynowe rzeczy, bo dalej się boję.
Jest na rolkach, żeby nie było.
No. <laughs> Nie, ja tak chodzę do pracy, nie? Tymi ochraniaczami. Dodają mi tego. <laughs> Pewności siebie. Ale ten. Ale nagrywam to dla mamy i taty, bo wiem, że tata też by chciał zobaczyć, a mama się ciekawi, co ja robię, jak do niej nie dzwonię, nie? No to takie coś robi, mamo. Ciężko. Ciężko dzwonić tak. <laughs> Nie, no żartuję. Ktoś jeszcze przyjechał. No nie wiem, po, pośmigam sobie, tak żebyście mogli sobie popatrzeć. Nauczyłam się przekładanki. W jedną i w drugą. Dalej nie umiem hamować, ale umiem w miarę na jednej nodze jeździć. Tylko nie umiem skręcać w prawo. Znaczy w przeciwną stronę, nie?
Tak, zawsze jak chce skręcić w prawo, to musi skręcić kilka razy w lewo. <laughs>
何？お前はもう死んでいる。
I am speed.
Nie był planowany, sama go znalazła.
Każdy patrz, taki sam pingwinek jak na łyżwach.
Właśnie tak pomyślałem. No i go wyjeżdża. Miał złotówkę? Ma złotówkę. <laughs> Widzisz, zapłacili ci za twój dobry uczynek.
Byłem hamować tak. Nie jest złotówka.
A co to?
Fajny znaczek Lidla. Włożę go do breloczki od Aldi. No nie, no tak sobie jeżdżę. No i fajnie jest. Tak.
No.